Jakie mam ammo? SNB. Co przebija szóstopoziomowe pancerze i ma 70 coś damage'u. No dobra, żyję. Jestem cały naprawiony. Teraz szukamy tego kolesia, który jakże nie chce zginąć po prostu. Nie wiem, gdzie on poleciał. Także nie wiem. Nie wiem, trudno mi jest powiedzieć, gdzie jest koleś teraz. Okej. A ten padł na hita. Lol. To czemu ten koleś padł na hita, a tamten przeżył 3 strzały w klatę? Nie, to był chyba inny, wiecie? To był inny koleś. Ten koleś jest ubrany, a tamten to był nieubrany koleś. Więc to jest zupełnie inny typek niż tamten, który uciekł. Ale jakim cudem w ogóle tamten koleś przeżył? Te 3 strzały chyba w klatę, które wyrwał, bo 3 razy zajęknął, jak do niego strzeliłem. A ten w ogóle pierwszy raz. Nie, mi się zdaje, że to jest inny, wiecie? Bo ten koleś jest ubrany, a tamten koleś nie miał hełmu w ogóle, wiecie? Tak mi się zdaje. Dobra, nie mam leków. To jest mały problem, jak nie mam leków. A ten gdzie wyrwał? Aha, on chyba wyrwał w głowę. To nie jest ten. To nie jest ten sam. To nie jest ten sam. Nie wierzę, że to jest ten sam. Masz jakieś leki, koleś? O! Dziękuję ci, pełna salewa. Ma kedra. Ma kedra koleś, ale to nie jest ten sam. Bo on ma kirasę. Kirasę ma niezbitą, a ja 3 razy kolesiowi strzeliłem po klacie. Więc ten koleś ma całą tą... No może nie 3 strzały po klacie, ale ten ma całą kamizelkę, więc to nie był ten na pewno. Podobno Lediksy tu można znaleźć, ale nie jestem tego pewny, tak naprawdę.
Ale karty graficzne, coś takiego można tu znaleźć, ale chyba nie teraz. Teraz chyba nie. Teraz chyba nie znajdę tutaj nic. Co to jest? Co ja? Jakąś misję wykonałem, ty. Jak ja nawet nie wiem, jaką misję wykonałem. <laughs> Ale dobra, jest misja wykonana. Dobra, karowej już nie chcę. Kolesiowi mogło się ammo skończyć, nie? Aha, dobra, ścinka. Kolesiowi się mogło ammo skończyć i po prostu stwierdził, że jednak nie chce ze mną walczyć, wiecie? Tak mi się zdaje. O, faktorka. Faktorka się przyda, 150 tysięcy. Kluczyk, już jesteśmy zarobieni. Teraz tylko możemy więcej zarobić. <laughs> Jakaś karta graficzna? Może coś takiego tutaj będzie? Nie, tutaj na pewno tego nie będzie. Motor bierzemy. Weźmiemy motor, mamy trochę miejsca na tego motoła.
Ты заметить, что ли, хочешь? Будь тебе замет.
Cicho tam być.
Вот хуйло. Вон он.
Następnym razem wezmę LPS-y normalnie do tej broni. Jak bambola nie potrafię zabić na, kurde, 3 strzały, no. Dobra, daj mi kurteczkę. Może coś ciekawego będzie w kurteczce. Dobrze, też miałem adrenalinę jednak schowaną, ta adrenalina też mi pomogła. Adrenalina bardzo szybko leczy, w ciągu 15 sekund trochę mnie wyleczyła. Kurteczki! Kluczyki, kurteczki, ja wszystkie wam przeszukam. Lo, lo, mhm.
O, New Fuel. Proszę bardzo, 100 tysięcy około na plusik. Tu mamy 50 tysięcy. Nie chcę mi się tych szafek szukać, chociaż wiem, że tutaj w tych szafkach dobre dobrocie mogą być, ale ich jest strasznie dużo, nie chce mi się. Dobra, idźmy teraz zobaczyć sobie tego bota, którego tam posiadkowałem. Z VPO. Napijemy się, bo adrenalinę musiałem użyć i mi trochę picia jednak spadło. Dobra. Zrobimy coś takiego, bo tego surfkita już mamy trochę zmarnowanego, także nie ma co go już w gammie trzymać. Kupi się nowego w razie czego. Kek. Kek wiem też jest trochę drogi, 30 tysięcy około. Wiecie, trzeba wiedzieć, po prostu to trzeba mieć w głowie te ceny, nie? Dobra, spokojnie, wiem, że ty ustalasz ceny. Dobra, okej. Niech będzie 25 tysięcy, okej. Ale to targujesz się ostro, panie tam u góry. Się targujesz.
Да вот, вот он!
Nie! Killa! Nie! O! O lolololo! O lolololo! Aj, aj, aj! Aj, aj! O! U, aj, aj! Zrobimy taktycznie. Haha! Normalnie, taktiko, majestiko. O, ty zostaw. No, killa nie żyje.
A przynajmniej kartę mi dała, no dziękuję. Już myślałem, że nic mi nie da po prostu, no. O nie. O nie, nie chcę Terminatora, nie, nie, nie. Daj mi mój hełm. Nie chcę, mój hełm, daj. Mój, bo, o. Albo dobra. Dobra, zrobimy jednak pana Terminatora. Albo tego, jak to się mówi? Tego, Robocopa. Jesteśmy robochłopem. Gdzie w ogóle mam wyjścia na tej mapie? O, na tym. W sensie na północy. W sensie tam z przodu. Tu nic nie widać! <laughs> Ledwo co widać przez to szybkę. Aż mnie ścięło. Ale daj mi kable mi do, ja kable se wezmę. Coś tu jeszcze macie ciekawego. Ja wiresy też wezmę, ja. Coś tu jeszcze ciekawego? Nic. Ja nic ciekawego. O, spokojnie tam u góry, Jezus. Wali tymi piorunami. Czemu coś chyba tam pogwizdało w środku. Nic nie widzę, ale biegnę. Dobra, bierzemy se. Nie wiem, jak ktoś to wziął przez te łokienko, ale dobra, no. <laughs> Leca do wyjścia, ja leca. Siemanko Wasabi, witam. Leca, bo kurde wieje ostro, chmury są, oberwanie chmury, leja. Kurde. No, Jezus! Hopie.
Przynajmniej włosy będę miał suche, dokładnie, Skalper. Nie no, aż tak źle nie jest z tą kilą, no. Trzeba tylko, że tak powiem, trzymać wzrok na linii horyzontu. Jak się do góry już nic nie będzie widać, już nie będzie widać. <laughs> Ups. No nie wierzę, no. Ciekawe, czy leży, nie? <laughs> Po takiej serii. Będę się śmiał, jak nie będzie leżał. Ja będę leżał. To igolniki były? Wiem, że igolniki. Szlachta się teraz bawi, cicho. Ty, tu jestem. <laughs> Tu jestem, halo. O, tu leży drugi. Ty, dwóch ich było. Łocie suna, ty. Jorzek widział tylko jednego. Dobry? Ty, nie ma tu chyba nikogo, nie? Jeszcze.
No igolniki, ty. Chodź się, kurde, ty. O, no, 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 no. O, no, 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 no. Co ja mam z... <laughs> O, no, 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 no. O, no, no. Kurde, dobra. Leca! Leca do wyjścia. No więcej nie wezmę, więcej i tak nie wezmę, więc jak na run z samym Mosinem, no myślę, że dobrze wyszło nawet. Mogę, znaczy no ja nie wiedziałem, że tam w ogóle dwóch jest, nie? Ale trochę wystrzelałem tych igolników, nie? Ale szlachta się bawi, nie? To się chłopowo, no z samym Mosinem wyszedłem. I widzicie, jakie satysfakcja. Gramy dzisiaj Mosinami tylko. <laughs> 12 tysięcy expa. No oni muszą być trochę taki... No jednak troszeczkę wkurzeni muszą być przed samym wyjściem padli, no ale też miałem tam wyjście, no to co zrobić. Też miałem tam, że tak powiem, wyjście. Trochę tych igolników zmarnowałem, ale... Ty, granatem zabiłem kogoś. A, killa zabiłem granatem. Dobra. Szlachta się bawi po prostu. <laughs>